Kiedy papież Franciszek zdecydował się, by obmyć nogi uchodźcom, pan pomyślał, że to dobry pomysł? Bo niektórzy sugerują, że może powinien raczej obmyć nogi na przykład członkom rodzin ofiar ataków terrorystycznych, a on wybrał uchodźców. To jakiś symbol.
Znaczy, tak, to jest symbol naszych czasów. My się musimy uporać z tym gigantycznym zagrożeniem, jakim jest radykalny islam, który przybrał taką niepokojącą formę, nazwałbym to bez ogródek, prowadzenie czystek etnicznych, rzezi tych, którzy nie są muzułmanami. Oczywiście największe emocje budzi ta brutalność wobec chrześcijan, ale nie zmienia to faktu, że ofiarami,
Ale przypomnijmy, najwięcej ofiar wojen akurat na tym polu jest wśród samych muzułmanów. No, najbardziej krwawe są wojny między sunnitami a szyitami.
zgoda, tylko że to jest w ramach regularnych walk. Ci i ci mają broń, natomiast chrześcijanie są bezbronni.
No nie, państwo islamskie morduje też bezbronnych. Ale nie, ale to nie o to chodzi. No, to są terroryści.
Tylko że w ramach walk, tak?
To w ogóle tu nie ma sporu.
Ci mają armię, ci mają armię, ci mają swoje... Są zorganizowani. Natomiast chrześcijanie nie dysponują, nie są zorganizowani w armię, w jednostki terrorystyczne.
No na pewno nie ofiary zamachów w Belgii, oczywiście, ale wróćmy do Franciszka. No, wykonuje gest. Po zamachach w Brukseli obmywa nogi także muzułmanom, uchodźcom. I co myśli Jacek Żalek?
Ale to są... My nie patrzmy na życie duchowe poprzez pryzmat czystej polityki, bo chcielibyśmy, żeby to wszystko wzbić, że to jest deklaracja.
Pełna zgoda. Nie, ja się zgadzam.
Rozumiem, że
Nie, tylko jak rozumieć tę deklarację, pana zdaniem?
tysiące, setki tysięcy uchodźców to jest wynik wojny, której Kościół absolutnie nie może popierać, tej przemocy w żaden sposób. To są ofiary. Ofiary tej przemocy. Czy my potrafimy sobie z tym poradzić? Sposób, w jaki chcemy rozwiązać ten problem. Tutaj Franciszek się nie wypowiada, bo to nie jest deklaracja...
No, ale mówi jednoznacznie o pomocy uchodźcom. To nie ma wątpliwości co do tego.
Ale oczywiście, ale my jako chrześcijanie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby każdemu potrzebującemu pomagać. Nie tylko tym, którzy tracą dom.
To jak pana zdaniem polscy chrześcijanie mogą pomóc uchodźcom?
Na pewno nie bezmyślnie. Na zasadzie przyjmujemy wszystkich albo
To jak to zrobić mądrze?
moim zdaniem najmądrzej jest po prostu użycie wszystkich środków, ale nikt tego niestety nie robi, dlatego że my mamy potworny kryzys, jeżeli chodzi o zdolność państw do tego, żeby podejmować trudne decyzje w imię obrony pokoju światowego. O pokoju światowym wszyscy mają pełne usta, ale to jest już dzisiaj frazes, bo nikt nie zamierza nic z tym robić, szczególnie Stany Zjednoczone. Niestety rola Państwa, które jest mocarstwem, które uzurpuje sobie prawo do tego, żeby narzucać swój ład i porządek innym państwom bez zaangażowania militarnego. Tak jak Rzymianie, to jest chcesz pokoju, szykuj wojnę. Znaczy sprzedając swoją broń, bo Amerykanie sprzedają bardzo hojnie swoją broń całemu światu.
Ja też chętnie skręcam w stronę USA, jak <laughs> trochę zmieniam temat. Ale co Polacy mają zrobić mądrze w sprawie uchodźców? Bo czy myśli pan, że w 38-milionowym kraju, przy wszystkich zastrzeżeniach, bo przypomnijmy, polskie służby mogą wskazać, uczestniczą w procesie ewentualnego przyjmowania uchodźców.
To jest kwestia...
Mogą na dowolnym etapie tego procesu powiedzieć: nie, tego pana albo tej pani nie przyjmiemy. Mają pełne prawo odróżniać uchodźców od imigrantów ekonomicznych. Mają prawo brać udział w kontroli tych uchodźców w obozach, w których oni są teraz. Nie kiedy są w Polsce, a dużo wcześniej. No wszystkie bezpieczniki zostały Polsce zagwarantowane. Czy pan uważa, że te 6 tysięcy, może 7, powinniśmy przyjąć, czy nie?
To są zupełnie dwie różne rzeczy. Proszę zwrócić uwagę.
No ale tak po chrześcijańsku, jak Franciszek mówi, pomóżmy uchodźcom.
Ale nie, po chrześcijańsku, czy to jest... Ale to jest troszeczkę tak. Czy to jest rozwiązanie problemu? No właśnie nie. To jest dopiero szczyt hipokryzji.
Ale wie pan,
To jest dopiero szczyt hipokryzji, bo my nie chcemy rozwiązać problemu.
nie, a ja uważam, ale wie pan,
My nie chcemy zażegnać. To tak jakby pan się oparzył.
ale był pan kiedyś na wojnie?
To tak jakby pan się oparzył.
Nie, ale był pan kiedyś na wojnie? Bo ja widziałem, a ja byłem i widziałem małego chłopca, który był ofiarą rzezi w Rwandzie.
No oczywiście, że nie.
Wymordowano mu całą wioskę. Mały sześcioletni chłopczyk, który nie miał nic na świecie poza spodenkami, koszulką, w której był i koszulką, którą kładł sobie pod głowę, kiedy zasypiał. I teraz jest pytanie, czy my sześcioletniemu chłopcu, którego nasze służby sprawdzą na wszystkie możliwe sposoby, czy my to jedno ludzkie życie chcemy uratować, czy nie?
<laughs> Nie, panie.
Bo pan apelował, żeby politykę zostawić na boku.
No nie, bo my nie jesteśmy mu potrzebni jako ci, którzy swój...
Ja uważam, że jak cholera jesteśmy mu potrzebni.
Nie, no nie, bo to jest... To znaczy, to jest nam...
Pan i ja, tak po ludzku.
Nie. Ale gdybyśmy my go chcieli adoptować, to tak. Ale nie, że my go bierzemy do jakiegoś obozu przejściowego i tam zostawiamy go na pastwę losu. Nie, bo to jest zagłuszenie naszych wyrzutów sumienia, że nic nie zrobiliśmy, tak? Żeby uratować jego rodziców, bo on powinien żyć w swojej wspólnocie.
Ale jemu wymordowano wioskę.
Dzisiaj Polska może zrobić... Dzisiaj Polska... Tak, wymordowano mu wioskę, ale co robiono, jeżeli chodzi o ten przykład? Co robiono? Belgowie co robili? Nic nie robili, tak? Przyglądali się tej rzezi i informowali świat, że nic się nie dzieje. Wtedy, moim zdaniem, jedyne, co możemy dzisiaj zrobić z naszej pozycji militarnej, której nie mamy, bo nie jesteśmy mocarstwem, tak?
No nie.
My nie możemy... Gdybyśmy byli mocarstwem i mogli powiedzieć, dobra, używamy swoich środków do tego, żeby przywrócić pokój. Nie mamy takich możliwości. My to, co jedynie dzisiaj możemy zrobić tak naprawdę, i nie mówię tego jako polityk, tylko jako obywatel, To chyba powiedzieć, panowie, na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ, dziękujemy za współpracę z wami, skoro przyglądacie się biernie tym rzeziom, to po prostu rezygnujemy. Przynajmniej tą składkę przeznaczamy na pomoc. Załóżmy organizację pokojową, chociaż nie trzeba.
Nie, ale przypomnę, że Tadeusz Mazowiecki miał dosyć przyglądania się bezczynnemu na rzezie w byłej Jugosławii i też zrezygnował w pewnym momencie. To ja rozumiem słuszny apel, ale mamy iluś uchodźców, no powiedzmy chrześcijańskich uchodźców nawet. Czy pan jako chrześcijanin powie, okej, pomóżmy 6 tysiącom chrześcijańskich uchodźców w Syrii?
Tak, ale pomoc wcale, proszę zwrócić uwagę, moim zdaniem tak, ale nie jest to rozwiązanie problemu.
Franciszek mówi, niech parafie ich przyjmą.
Rozwiązaniem problemu jest doprowadzenie do sytuacji, w której tam, gdzie oni chcą żyć, mogą żyć. Oni dzisiaj uciekają przed problemem. Tak jak mówiłem, poparzył pan sobie dłoń i bierze pan jeden i mówi tak, aha, dobra, jeden palec opatrzymy, pozostałe mogą zostać. I to jest właśnie ta hipokryzja. I będziemy mówić tylko o tym jednym opatrzonym paluszku, a pozostałe nas nie interesują, tak?
Ale to... Ja wiem, ale to trochę tak jakby w czasie II wojny światowej Persja, która przyjęła 100 tysięcy uchodźców z Polski, powiedziała, nie jest rozwiązaniem problemu przyjęcie 100 tysięcy uchodźców z Polski. Rozwiązaniem problemu jest wygranie wojny z Hitlerem. I to była prawda. To też trzeba było zrobić. Ale jak na razie trzeba było pomóc tym ludziom. Ja mówię, przefiltrujmy, sprawdźmy, służby niech każdego sprawdzają 100 razy.
Ale proszę zwrócić uwagę, tylko że ci uchodźcy nie chcą przyjechać do Polski. Oni nie chcą przyjechać do Polski. Merkel chce, żeby oni przyjechali do Polski, ale oni nie chcą przyjeżdżać do Polski. I to jest właśnie różnica.
Ale w skali problemu niemieckiego, którzy mają problem z milionem uchodźców, to czy Polska przyjmie 6 czy 7 tysięcy uchodźców, to naprawdę nie rozwiązuje ich problemu.
Otóż to. No właśnie. Więc czyj problem rozwiązuje? Angeli Merkel?
Ale rozmawiamy, tak, tylko pan apelował, żeby nie rozmawiać.
My nie jesteśmy od tego, żeby rozwiązywać problemy Angeli Merkel. My jesteśmy od tego, żeby po pierwsze dbać o swoje interesy.
Ale pan apelował, nie mówmy o polityce i ja się zgadzam. Tak po ludzku chodzi o to, czy chcemy okazać jakąś solidarność i mówimy, sprawdzimy, jeżeli ktoś potrzebuje naszej pomocy, to pomóżmy.
Nie, nie jakąś solidarność. Nie jakąś solidarność. Właśnie nie. Jest czym innym.
Czy nie ma solidarności?
Po pierwsze nie ma solidarności, czego najlepszym przykładem jest cyniczna gra mocarstw, przykład Rosji, Stanów Zjednoczonych. A mnie oburza to, co robią politycy, znaczy administracja prezydenta Obamy, który jednego dnia traktuje Rosję jako to mocarstwo, które jest zagrożeniem na świecie, chociażby po aneksji Krymu, ale są to tylko puste gesty i puszenie się, bo nie robi nic absolutnie, nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań bezpieczeństwa. Po czym jak ma interes, to się natychmiast z tą samą Rosją dogaduje, żeby prowadzić trochę niezrozumiały wspólny front, chyba przygotowania przedpola do tego, żeby sprzedawać dalej swoją broń zwaśnionym stronom świata muzułmańskiego. I tego nie rozumiem. Dlaczego? Dlatego, że żeby istniał pokój, To ci, którzy chcą go łamać, muszą wiedzieć, że spotkają ich sankcje. W sytuacji, w której tylko cyniczny interes, gra interesów powoduje, że agresor nagle staje się przyjacielem, to dlaczego nie dziwię się, że te państwa po prostu zaczynają sobie tak poczynać, no skoro nie spotka mnie żadna sankcja, tak? A nawet jeżeli mnie jakieś spotykają ze strony tego państwa oficjalne sankcje, a drugą ręką dają mi broń,
Ale panie pośle, tak po ludzku. To jest tak, jakby ktoś poszedł do spowiedzi i powiedział, no ja nie pomogłem temu głodnemu, bo obok, który umierał z głodu na ulicy, bo obok to przychodził jeszcze bogatszy ode mnie i on mu nie pomógł. No mówmy o sobie. No chodzi o to, jaki sygnał ma iść w świat o Polsce?
akurat jeżeli
Czy Polska mówi, w miarę naszych skromnych możliwości, rozumiejąc lęk wielu naszych obywateli, który jest w pełni uzasadniony, chcemy, kontrolując wszystko, sprawdzając wszystko, pomóc jakiejś grupie ludzi, która powie, tak, chcę budować swoje bezpieczne życie w Polsce. Może takich nie będzie. Ale czy my wysyłamy sygnał w świat? Jeżeli ktoś chce budować w Polsce swoje życie, przestrzegać naszego prawa, być pod naszą kontrolą w jakiś sposób, to Polska będzie dla niego bezpiecznym domem. Wysyłamy taki sygnał czy nie?
wysyłamy, właśnie trzeba to zrobić chociażby z Polakami, którzy bez własnej woli zostali przez Sowietów wywiezieni w głąb Rosji. I to jest paradoks, tak, że po 50 latach tym ludziom nawet nie podano przysłowiowej dłoni. To są ludzie, którzy zostali wyrwani w nocy ze swoich domów, wywiezieni na Sybir i mimo tego, że czują się cały czas Polakami, że nigdy nie pogodzili się z tym, że zabrano im ojczyznę, nasza ojczyzna nie zrobiła w zasadzie do tej pory nic. Dopóki my nie uporamy się z taką podstawową, żeby swoim obywatelom zapewnić poczucie bezpieczeństwa, to wyciąganie ręki w imię takiej ogólnonarodowej, międzynarodowej solidarności jawi się jako pusty gest.